Dzień dobry, witam trzeci biolchem na lekcji kolejnej z fizyki medycznej. Dzisiaj mamy kolejną część optyki. Dzisiaj są przyrządy optyczne, dlatego też witam Was biolchemy, ale kto wie, może również witam, witam zwykłej matfizy czy chemfizy, bo ten temat jest tematem oficjalnie medycznym, może Was zdziwię, ale tak naprawdę fizycy też go mają. No bo dzisiaj będziemy mówić trochę o wadach soczewek oraz o przyrządach optycznych, czyli na przykład dojdziemy do lupy i mikroskopu na końcu. Więc po kolei, moi drodzy. Żeby mówić o wadach soczewek, trzeba przypomnieć sobie, po trosze, troszeczkę tylko, rzecz jasna, nie potrzeba aż tak mocno przypominać sobie, czym jest pryzmat i co pryzmat tak naprawdę robi, do czego służy pryzmat. Tutaj mamy, zaczynam właśnie od pryzmatu, takie zdjęcie z jakiejś promocyjnej firmy, która sprzedaje pryzmaty. Pryzmat, czyli szklanna bryła ograniczona z dwóch stron powierzchniami płaskimi, jedna powierzchnia płaska i druga powierzchnia płaska, nierównoległymi. Tak? Ta na dole nie musi być już płaską powierzchnią, może być dowolną, ale dwie muszą być powierzchnie płaskie. Z przodu, z tyłu już też niekoniecznie. Tak, oczywiście jak produkujemy pryzmaty, to każda strona jest płaska, tak? Ale przód, tył to nie jest pryzmat, bo to są płytki, bo to są równoległe ściany, tak? Więc te boki. To jest pryzmat. Do czego pryzmat służy, do czego, w jakim celu używamy pryzmat? No to jest podstawowa część spektroskopów, czyli przyrządów do rozszczepienia światła, do badania widma światła. Tak? Czyli promień światła białego przechodzący przez pryzmat ulega rozszczepieniu na barwy. Na górze widać barwę czerwoną, na dole fioletową. Tutaj mam taki bardziej poglądowy rysunek, jak to wygląda. Tak? Wszystkie barwy tutaj się rozszczepiają. Ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Pada światło białe na pryzmat. Tutaj może jest narysowany, jest narysowana normalna, czyli kąt padania wszystkich barw, czyli barwy białej, ale mieszanki wszystkich barw jest ten sam na ścianę pryzmatu. A kąt załamania od czerwieni po fioletu jest inny. Co to oznacza? To oznacza tyle, że zgodnie z prawem załamania prędkość światła, która w szkle, w pryzmacie, musi być inna dla różnych barw. Czyli barwa czerwona ma większy kąt załamania niż fioletowa, tak mówię do tych skrajnych, czyli barwa czerwona ma większą prędkość rozchodzenia się w szkle niż barwa fioletowa. Większą prędkość rozchodzenia się w szkle, czyli, tak, czyli mniejszy współczynnik załamania, bo to jest, pamiętamy, odwrotnie. Im mniejszy współczynnik załamania, na przykład tym prędkość światła w danym ośrodku jest większa.
Tak? Więc taka informacja, czyli światło ulega rozszczepieniu już na pierwszej ścianie, na drugiej już nie ma co rozszczepiać się, więc dalej te barwy są oddalone od siebie. I uzyskujemy coś, co nazywamy oficjalnie widmem ciągłym światła białego. Widmo ciągłe, bo barwy przemieniają się płynnie jedna w drugą. Tak? Dlaczego mówię o pryzmacie w kontekście wad soczewek? No bo teraz, jeżeli porównamy sobie jakąś soczewkę, no to soczewka, to, to czym jest soczewka tak naprawdę? To jest soczewka, prze, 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 no przekrój soczewki i przy okazji coś, co się nazywa pierwszą wadą soczewki, możemy sobie zanotować, aberracja chromatyczna. A tam tutaj podłużna, poprzeczna, to nas tu nie interesuje. Po prostu aberracja chromatyczna. Na czym ona polega? Otóż możemy potraktować, i to bez najmniejszego, bez większego przybliżenia wbrew pozorom, yy, soczewkę jako układ pryzmatów. Po prostu jako układ pryzmatów. Tu w końcu zwróćmy uwagę, w tym, tym, tutaj jak promień pada światła, tutaj na górze, tak, to jest jakby pryzmat. Malutki pryzmat. Ściany może nie są płaskie, tylko mają są pewny jakiś kąt, ale mają takie zakrzywienie te ściany, może tak powiedzmy lepiej, ale one nie są równoległe. Czyli to zachowuje się jak pryzmat. Co to oznacza? To oznacza tyle, że barwa czerwona biegnie, no mniej się odchyla od pierwotnego kierunku, tak? W którym wiązka się biegła. Jak wiązka biegła tu tędy prosto, to czerwona mniej się odchyliła niż fioletowa. Co to oznacza? Że czerwona jest mniej się odchyliła, czyli barwa czerwona przecina oś optyczną dalej niż barwa, tutaj akurat na rysunku jest niebieska. Co to oznacza? Że te barwy mają inne ognisko, w innym miejscu mają ognisko. Zresztą jak pamiętacie, zapisałem Wam wzór na ogniskową soczewki i tam we wzorze jest współczynnik załamania materiału, z którego wykonana jest soczewka. Skoro różne barwy mają różną prędkość w szkle, czyli mają różne współczynniki załamania, to oczywiste jest, że ognisko powinno być w innej odległości, że jest inna ogniskowa, tak, dla różnych barw, czyli czerwona to w przypadku akurat niebieska. Jakbyśmy podstawili mniejszy współczynnik załamania dla barwy czerwonej, to wyjdzie nam ogniskowa dłuższa, większa niż dla barwy fioletowej czy też niebieskiej. To jest jedna sprawa, tak? Aberracja chromatyczna. To oczywiście jest no, no, coś, czego byśmy nie, nie chcieli uniknąć jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o soczewki, więc Są oczywiście układy budowane. Jak można likwidować taką, taką wadę? No, dla pojedynczej soczewki sferycznej nie ma nawet najmniejszej szansy, żeby zlikwidować, bo to jest pra, pra, prawo fizyki. Tak można tak powiedzieć najprościej, tak? Czyli po prostu różne barwy mają różne prędkość, różne współczynniki załamania, czyli różne ogniska. Tak? Żeby się pozbyć mm, takiej wady, trzeba by zbudować soczewkę, czy układ soczewek achromatycznych. Tak? Tutaj co mam? O, tu mam tak pokazane zwykła soczewka. To jest taki troszeczkę inny rysunek. Tak. Tylko że troszeczkę tak te barwy mi tak nie pasują. Aha, bo to nie, bo to jest coś innego, to jest inna wada jeszcze. Przepraszam, to jest inna wada. Ale achromatyczny układ soczewek trzeba zbudować. Czyli jedna soczewka, na przykład soczewka wypukła, do tego dokładamy soczewkę wklęsłą. Oczywiście taką soczewkę wklęsłą, aby jej, no żeby układ ciągle posiadał właściwości soczewki, czyli była soczewka zbudowana chociażby z innego materiału, z innym, z inną krzywizną. Chodzi o to, żeby taka soczewka achromatyczna usunęła wadę. Układ soczewek zlikwidował tę wadę. Czyli jedna soczewka ma wadę, druga soczewka będzie miała wadę, ale wspólnie wady mieć nie będą. Tak, soczewka taka achromatyczna. Układ dwóch soczewek wklęsłej i wypukłej, połączone ze sobą razem odpowiednio i wtedy tę wadę można zlikwidować. No, drugą też przy okazji. Tę, która za chwilę będzie. Ale powtarzam, to była aberracja chromatyczna. Tak, jeszcze powiększę, bo to by lepiej można było zobaczyć. Tak? To jest tak naprawdę podobnie, tylko tyle, że nie na osi optycznej, to tam się nie ma czym przejmować. Yy, następna wada to jest aberracja sferyczna. Na czym ona polega? Otóż jak przyjrzymy się jedną rzecz, to odchylenie wiązki światła, które tutaj jest, dla różnych barw inne, jak mówiliśmy, zależy od tego, jaki jest kąt pomiędzy tymi dwiema ścianami pryzmatu. Tak? Im większy kąt, tym te odchylenia są odpowiednio większe. To popatrzmy teraz na no, akurat taki rysunek. Tutaj dla uproszczenia jedna ściana jest prosta, a druga jest pod pewnym zakrzywieniem. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz, że ta część przy osi optycznej jest praktycznie równoległa do drugiej ściany. Czyli kąt jest między nimi zero stopni. Im wyżej, tym ten kąt jest coraz, coraz większy. Czyli tak naprawdę mamy układ pryzmatów o, o różnym kącie między ścianami. Co to oznacza? Że te wiązki światła biegnące w różnej odległości od osi optycznej będą odchylane też pod innym kątem. Będą odchylane pod innym kątem.
I jak widać, najbardziej odchylana jest wiązka, która biegnie najdalej od osi optycznej, czyli ognisko wiązki światła biegnące daleko jest bliżej soczewki niż to ognisko biegną, wiązki światła biegnącej przy osi optycznej. Tutaj to takie, to gdzieś jest, o nawet gdzieś tutaj jest to ognisko. Czyli poza aberracją chromatyczną, że różne barwy, po prostu soczewka rozszczepia światło białe, mamy aberrację sferyczną, czyli różne ogniska dla światła przechodzącego w różnej odległości od osi optycznej. Aberracja sferyczna. Tutaj można zbudować soczewki asferyczne. No, praktycznie ja tak przyglądam się, to nie widzę prawie różnicy, ale chodzi o to, że ta powierzchnia nie jest soczewką, nie jest sferyczna. Czyli nie jest to wycinek koła. Tak? I w tym momencie możemy uzyskać soczewkę asferyczną, czyli mającą ognisko takie same, w tej samej odległości, w zależności od osi, od osi optycznej, jak światło biegnie. Tak? Więc i takie coś nas interesuje, a nie coś takiego. A jeszcze jakbyśmy połączyli tę wadę z taką wadą, czyli nie dość, że różne barwy mają różne ogniska, to jeszcze wiązka światła biegnąca w różnej odległości od osi ma różne ogniska. O rety. To już koszmar. A te soczewki, o których ja wspominałem, achromatyczne, czyli połączenie soczewki wklęsłej z wypukłą, likwiduje i aberrację chromatyczną, i też aberrację sferyczną. Oczywiście trzeba odpowiednio to dobrać, tak, te parametry tych soczewek. No dobrze. Czyli mamy wady soczewek. Tutaj trzeba bardzo dokładnie do tego podchodzić, jak ktoś będzie konstruował za soczewki. Tak. No dobrze. Tutaj, a jeszcze tutaj też asferyczna soczewka, to możemy zlikwidować. Co dalej? No teraz możemy już przejść faktycznie do przyrządów optycznych, o których chcemy wspomnieć. Pierwszym przyrządem optycznym, który będę chciał, to tak naprawdę już powinienem może wspominać o oku, ale o oku będę chciał zrobić osobną lekcję, a nie przy okazji czegoś, więc o oku powiemy sobie za tydzień. Dobrze? No dobrze. W takim razie lupa. Pierwszy przyrząd optyczny lupa. I teraz do czego służy? No, tutaj mógłbym podobieść jakiś rys, pokazać, poszukać rysunek lupy, no ale tak naprawdę to chyba nie ma większego y, znaczenia, żeby tak jakiś ładny rysuneczek, jakaś firma reklamująca, albo grafika po prostu. O, lupy jak wyglądają, każdy widział raczej, szczególnie u Was. Ale jak to działa? Czyli tak, soczewka skupiająca po pierwsze, czyli w powietrzu to jest soczewka wypukła, tak jak mówiliśmy. Przedmiot Tutaj przedmiot jako, tu jest przedmiot A B, ustawiamy pomiędzy soczewką a ogniskiem, pomiędzy. Chodzi o to, żeby obraz nie był do góry nogami. Jak to chcemy na przykład jakiś czytać malutki tekst, to żeby nie mieć literek do góry nogami, tak? Więc, a ja przypominam, że w, gdy przedmiot jest pomiędzy ogniskiem a soczewką, to obraz jest obrazem prostym. Przy okazji pozornym, co prawda. To jest x, odległość, tak, przedmiotu od soczewki. Rysując pierwszy promień równoległy, po przejściu przechodzi przez ognisko po drugiej stronie. Drugi promień przechodzący przez środek, on się nie ugina, pamiętacie, nie, za, tak nie załamuje, biegnie prosto. Promienie przechodzące się rozchodzą, rysuję przedłużenia promieni. Przycinają się w jednym punkcie, punkcie A', bo to jest punkt A, A'. No i tu mamy obraz naszego przedmiotu. Odległości Y od soczewki. Czyli X jest odległością przedmiotu od soczewki, Y odległością obrazu od soczewki, a F to ogniskowa. Tutaj Y, tak, usta-, tak ustawiamy nasz przedmiot, ten A I, A B, żeby Y było równe D. Co to jest D? O tym będę mówił dokładnie, jak będziemy mówić o oku, ale D to jest tak zwana odległość dobrego widzenia. Kto chodził do mnie do gimnazjum, to wie, o co chodzi, ale to jest odległość około dwudziestu pięciu centymetrów. Mamy dla oka, tak przyjmujemy dwadzieścia pięć centymetrów. Odległość dobrego widzenia. Tak. W tej odległości powinniście, powinniście czytać, jeżeli macie zdrowe oko. Jeżeli ktoś ma, jest krótkowidzem, to czyta bez okularów w mniejszej odległości, tak mówiąc krótko. Jeżeli ktoś jest długo, dalekowidzem, albo ma nadwzroczność formalną, tak się nazywa, to powinien czytać w większej odległości, bez okularów oczywiście. D jest odległością dobrego widzenia jedna czwarta metra, dwadzieścia pięć centymetrów. Tak. Czyli lupa tworzy obraz, który jest powiększony, tak, bo to chodzi, pozorny, to jest pozorny obraz, możemy go dostrzec w oku, w oku, tak. No i oczywiście prosty, nie jest do góry nogami. Skoro mówimy o lupie, to przy okazji trzeba jeszcze powiedzieć o powiększeniu, jaki tworzy lupa. To jest wzór na powiększenie lupy. D przez F plus jeden. D to jest odległość dobrego widzenia przez ogniskową, tak? Czyli to ogniskowa, czyli D przez F plus jeden. Już nie będę tego wzoru Wam wyprowadzał. Często to plus jeden jest pomijane nawet we wzorach różnych, w obliczeniach. Szczególnie przy mikroskopie, o czym za chwileczkę powiemy dlaczego. Czyli powiększenie D przez F. Praktyczne powiększenie lupy to no, do kil-, kilka do kilkunastu. Tak. Lupa nie stworzy zbyt dużych powiększeń, ale te kilkanaście już jest często wystarczające do pracy. No dobrze. I następny przyrząd optyczny, czyli mikroskop. Tutaj nie wiem, czy jest sens pokazywać mikroskop, klasa biolchem to mikroskop.
Tak, rzecz jasna, ciach, mikroskop biały, jakaś reklama, jakaś firma produkująca mikroskopy o dwieście dziewiętnaście złotych. Dokładnie załączanych reklam, ale chcę, ja chcę rysunek. O. Mikroskop, każdy wie jak widzi, ze zmiennym, w każdym mikroskopie praktycznie w chwili obecnej produkowane są takie, że okular ma, można zmieniać okulary. Tak, tu jaka są trzy, światło i obiektyw. No właśnie. Oto teraz przejdźmy do mikroskopu. O, ale tylko znalazłem trochę lepszy obrazek, tak jest. Czyli ten mogę skasować sobie. Mikroskop. Dwie, dwie soczewki. Obiektyw. Soczewka zwana obiektywem, soczewka zwana okularem. Gdzie ustawiamy przedmiot? Przedmiot ustawiamy za, tym razem za ogniskiem obiektywu. F jeden to jest ognisko obiektywu. Tutaj odległość F O B. Tak, ognisko, ognisko, to jest ogniskowa obiektywu. Po obu stronach taka sama. Tak, tu jest F jeden i F jeden prim napisane. Tu też może jest prim, nie, chyba nie ma prim. To nie ma znaczenia. F jeden po prostu. Ogniskowo obiektywu, ogniskowo obiektywu. Przedmiot ustawiamy większą odległość niż ogniskowo obiektywu, ale w miarę blisko ogniska jednak mimo wszystko. L jest odległością między obiektywem a okularem, czyli tak naprawdę to jest długość tubusa. Tak? Tak można powiedzieć. Teraz, a okular patrzymy przez okular. Tutaj potężne oko widać na rysunku. Teraz tak. Skoro przedmiot jest za ogniskiem, to obraz będzie do góry nogami. To jest obraz H jeden. H to jest przedmiot, H jeden to jest obraz, który tworzy obiektyw. Czyli promień równoległy do osi optycznej przechodzi przez ognisko, biegnie dalej. Promień przechodzący przez środek biegnie na wprost i promień, który biegnie przez ognisko, to po przejściu przez soczewkę biegnie równolegle. Promienie się tutaj przecinają, tworzymy obraz H jeden. Obraz powiększony, rzeczywisty i odwrócony. Taki daje obraz obiektyw. To tak jest oczywistość chyba, nie? Powiększony, odwrócony i rzeczywisty. Ale teraz tak ustawiamy okular, żeby ten przedmiot, przepraszam, przepraszam, ten obraz, który utworzył obiektyw, czyli H jeden, był pomiędzy okularem a jego ogniskiem. Ogniskowa okularu. A S to jest odległość tutaj przedmiotu H jeden do, do okularu, a to nas nie interesuje. Chcemy, żeby ten obraz oczywiście, ten przedmiot H jeden, który jest dla okularu obrazem, był w miarę jak najbliżej ogniska okularu, ale od strony soczewki. Tak? Czyli ta odległość H jeden, bo dla, socze-, dla okularu H jeden jest przedmiotem, ta odległość H jeden od okularu była mniejsza niż ogniskowa okularu, F okularu.
Teraz co? Mamy coś podobnego jak dla lupy. Tak, żeby było jasne, okular jest niczym innym jak, jak lupą. Przed, między soczewką a ogniskiem. Czyli to jest po prostu zwyczajna, można powiedzieć, lupa. Okular jest zwykłą lupą. Teraz co robimy? Pierwszy promień równoległy, tędy, potem promień na przykład biegnący. No to ten narysowali jakieś inne promienie biegnące w ten sposób. Ja bym narysował stąd promień biegnący przez środek prosto i wtedy on, tak, tylko tego dziwnie by wyglądało. Ten, ten rysunek mi się tutaj chyba nie za bardzo składa, bo jakbym rysował stąd tu, to powinno być prosto, prosto i raczej by się tutaj w tym punkcie nie przycięło. Coś przegięli z tym rysunkiem, z tymi promieniami. Z tymi promieniem jeden i dwa. Bo trzy narysowany jest dobrze, równolegle, potem... Nie, on też jest źle narysowany. Tylko tu jest równolegle, a tu jest F dwa, ognisko drugie, więc ognisko drugie jest gdzieś tutaj. Ten promień czerwony powinien być narysowany gdzieś tu. Też prosto. Czyli te wszystkie promienie są trochę walnięte tutaj, nie ma co ukrywać. Tak, powinno być bliżej. Ale co nie zmienia jednego? Nie zmienia tego, że obraz będzie powiększony. Tak, powiększony. H dwa będzie powiększony. Faktycznie na rysunku powinien być tutaj gdzieś bliżej. H dwa to jest błędny rysunek, powtarzam jeszcze raz. H dwa będzie powiększony, prosty i pozorny. Czyli okular tworzy obraz powiększony, prosty, pozorny. Ale wcześniej obiektyw też powiększył obraz, dając oczywiście rzeczywisty i yy, odwrócony. Tak? Czyli łącznie uzyskujemy jaki obraz? Podwójnie można powiedzieć powiększony, ale już odwrócony, czyli tak jak robi obiektyw, i pozorny, to co robi okular. Dla pojedynczego przyrządu optycznego, pojedynczej soczewki takiej możliwości nie uzyskamy, żeby uzyskać obraz jednocześnie odwrócony i na przykład pozorny. A ten jest tak naprawdę odwróconym, pozornym i powiększonym. O, bo zapomniałem tutaj. Tak. Czyli powtarzam, tak, tutaj to jest, tak działa mikroskop. A jakie jest, jakie jest powiększenie mikroskopu? Tutaj gdzieś dalej to powiększenie znajduję. Tutaj jest wyprowadzenie wzoru, że powiększenie mikroskopu to tak naprawdę jest powiększenie obiektywu razy powiększenie okularu. Potem jak się postawi wzór, to jest powiększenie obiektywu, L przez L obiektywu. Nie będę tego wyprowadzał. Zwróćcie uwagę, powiększenie okularu to jest D przez S, czyli D przez F ogniskową. Chodzi o to, żeby, powiększyłem, żeby ten przedmiot był jak najbliżej ogniska, żeby można było przyjąć, że X jest równy ogniskowej. Tak samo tutaj, żeby można przyjąć, że S jest równy ogniskowej. Po prostu. To jest tylko wzór oczywiście przybliżony.
A to, zwróćcie uwagę, porównajcie ten wzór P jako D przez F z tym wzorem D przez F. Tego plus jeden już pomijamy, jak widzicie, tak? To plus jeden pomijamy. No i to jest wzór na powiększenie. Tak. Na powiększenie mikroskopu. Ten wzór warto sobie zanotować. Taki wzór uproszczony, rzecz jasna, upraszczając, że nie ma tego tutaj plus jeden, że te odległości są równe ogniskowej. No, formalnie gdyby tak było, to nie byłoby obrazów, no, ale są w przybliżeniu niewielkie różnice, więc tak możemy przyjąć. Czyli L jest odległością między obiektywem a okularem, D jest odległością dobrego widzenia, tutaj jest podane nawet, że wynosi do dwudziestu pięciu centymetrów. Ogniskowa obiektywu, ogniskowa okular. Praktycznie, jeżeli chodzi o powiększenia uzyskiwane przez mikroskopy optyczne, no to on też niestety fizyka stoi na przeszkodzie, żeby budować dowolne, wielko, dowolne powiększenia. Yy, największe powiększenia to tysiąc, dwa tysiące, nie więcej. Ja mówię, dlaczego? Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Mieliście w gimnazjum dyfrakcja światła. Interferencja też, a dyfrakcja światła wystarczy hasło. Czyli, czyli fala przechodząc obok przeszkód ugina się na nich. A kiedy najlepiej dyfrakcja zachodzi? Ano wtedy, gdy rozmiar przeszkody szczeliny jest porównywalny z długością fali. W tym przypadku z długością fali światła. A że czerwone ma długość rzędu siedmiuset nanometrów, to jest siedem dziesiątych mikrometra, no to przedmiot nie może być tych rozmiarów mniej więcej. Nawet nie może być rzędu jednego mikrometra czy półtorej mikrometra, bo wtedy dyfrakcja też zajdzie. I zamiast ostrego obrazu będziemy mieć obraz zamazany. Czyli rzędu kilku mikrometrów najmniejsze przedmioty można byłoby dostrzec może w mikroskopie optycznym. No dobrze, czyli tak działa mikroskop optyczny, lupa. Co to jeszcze było? Aha, no i wady soczewek. To na dzisiaj tyle. Za tydzień powiemy sobie o, też będzie część medyczna, o ludzkim oku, tak? Powiemy sobie o jak zbudowane jest, o wadach ludzkiego oka. A potem przejdziemy dalej jeszcze do części jeszcze fizyczno-medycznej, bo na razie mówimy o tym, jak tworzy się obraz, a potem jeszcze powiem sobie o widzeniu barwnym jeszcze tak osobno. I do zobaczenia, do, właśnie do usłyszenia, bo tutaj się już nie pokazywałem Wam. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Na razie.